Witam Was, moi drodzy. Teraz zajmiemy się troszkę innymi rzeczami. Mam akurat chwilę pracując nad naszą stroną internetową. Zobaczymy, co z tymi upałami, z tymi wysokimi temperaturami, ponieważ już w sobotę i w niedzielę można było odczuć wysokie temperatury. Myśmy w sobotę i w niedzielę byli na Litwie bądź w Litwie. Oba stwierdzenia są poprawne, więc jakby ktoś pytał. No i tam temperatury osiągały 22, 23 do 24 stopni Celsjusza, ale w momencie, kiedy wracaliśmy, przekroczyliśmy polską granicę, tam od razu temperatury wskoczyły wyżej, okolice Łomży to było już 28-29 stopni Celsjusza. Dziś też będzie bardzo ciepły dzień. Jak zerkniemy sobie na prognozy, chociażby prognozę pogody od IMGW, od Centrum Modelowania Meteorologicznego, to widzimy, że dzisiaj upalne temperatury, czyli temperatury powyżej 30 stopni Celsjusza w Polsce południowo-zachodniej oraz centralnej. Na północy oraz na północnym wschodzie troszeczkę chłodniej, 27 do 28 stopni Celsjusza. Widzimy też, że w kolejnych dniach ta sytuacja będzie bardzo podobna. Ja sobie wybiorę Warszawę. Na razie z palca wpisuję, bo to jeszcze do końca mi te strony nie działają, ale już niedługo będą. Widzimy, że nadal wysokie temperatury dla Warszawy, chociażby w poniedziałek 30 do 33, 34 odczuwalnych, wtorek powyżej 30, środa tak samo. Widzimy 17, 18, 19 powolne spadki temperatury, ale nadal bardzo, bardzo wysokie. No i w czym rzecz? Jak temperatury będą kształtowały się w kolejnych dniach, bo to jest bardzo ważne, żeby sobie na to odpowiedzieć. I też dużo pytań mi na ten temat zadajecie. Zanim ja odpowiem na to pytanie, partnerami naszego kanału jest aplikacja Monitor Burz, którą możecie pobrać na swój telefon, oraz sieć obserwatorów burz. Zapraszamy na ich strony internetowe. Możecie wesprzeć nasz kanał, subskrybując go i klikając dzwoneczek, aby być na bieżąco. Jesteśmy również na Patronite. Za całe wsparcie serdecznie dziękujemy. Wracamy do sytuacji nad Europą. Widzimy sobie cyrkulację zachodnią, ale taką dosyć spokojną. Wiele w pogodzie się nie dzieje, szczególnie w Europie Środkowej, a to za sprawą odpowiednich układów barycznych, przede wszystkim wyżu Lotti.
który tutaj tą pogodę nam poprawia niejako, ale jak widzimy, przez Polskę przebiega front atmosferyczny, w tym momencie front atmosferyczny ciepły, ten front faluje. Oznacza to tyle, że mamy odcinki ciepłego frontu atmosferycznego, odcinki chłodnego frontu atmosferycznego, na północy zokludowany front. No i wzdłuż tego frontu tworzą się strefy zbieżności, na których mogą tworzyć się burze. Mówię mogą dlatego, bo nie zawsze tak będzie. Z wielu czynników, przede wszystkim niedosyty wilgoci, ta wyżowa pogoda, która również się znajduje. Chociażby zobaczmy sobie, jak wygląda sytuacja aktualnie, jest koło godziny 10 w poniedziałek. No i widzimy, że nad Polską centralną, ale bliżej południa, czyli na wschód od województwa łódzkiego, mamy strefę zachmurzenia. Mamy strefę zachmurzenia, z której co jakiś czas pada jakieś wyładowanie, ale nie jest to jakaś wielka burza, którą też niektórzy mówili, że taka burza może wystąpić, całkiem duża burza wielokomórkowa, tak jak pokazywał to model UM. Nie, pojedyncze wyładowania, dlatego ja też zbytnio nie zwracałem na to uwagi w prognozach i taka sytuacja będzie również miała miejsce w kolejnych dniach. Burze, które mogą być silniejsze w Polsce północno-zachodniej, ponieważ tam będzie niejako koniec tego powietrza bardzo ciepłego i tam na tym brzegu, że tak powiem, tej masy powietrza te burze mogą się tworzyć i tam mogą być silniejsze. No ale nie o burzach dzisiaj, o temperaturach. Wejdę sobie tutaj przede wszystkim w model ECMWF, bo on jest dosyć dobrze reprezentatywny, obejmuje już 22, 23 sierpnia, a to jest bardzo istotne w naszych rozważaniach. Zerknijmy sobie w poniedziałek. W poniedziałek powyżej 30 stopni Celsjusza w Polsce południowej i zachodniej. We wtorek również wysokie temperatury, być może najwyższe, być może apogeum tych wysokich temperatur. W środę troszkę chłodniej na zachodzie, na wschodzie nadal ciepło. Od czwartku temperatury już mają być trochę niższe. Przy czym sobota, niedziela dosyć wysokie temperatury znów. Ja sobie przejdę tutaj na Polskę, będzie lepiej widoczne to wszystko. Natomiast zobaczmy sobie tak, według modelu ECMWF widzimy, że tak dziś 28-29 stopni w wielu miejscach Polski, 30 w Polsce centralnej, południowej, południowo-zachodniej. W nocy będzie noc tropikalna w Polsce zachodniej oraz centralnej, natomiast we wtorek temperatury powyżej 30 stopni Celsjusza w Polsce centralnej, zachodniej, północno-wschodniej, południowo-wschodniej.
Lokalnie 32 do 33 stopni Celsjusza, przy gruncie nawet więcej, więc media lubią podchwytywać to i pisać, że będzie prawie 40 stopni Celsjusza. We wtorek widzimy, że wysokie temperatury przede wszystkim w Polsce wschodniej, centralnej 30 do 32 stopni Celsjusza, na zachodzie trochę chłodniej. W środę 30 lokalnie w centrum. W czwartek podobnie, ale nie widać tutaj takich bardzo dużych upałów, tylko we wtorek, które tutaj będą. Nie widać tych bardzo dużych upałów. Dopiero widoczne są one 20 w sobotę 34 do 35 stopni Celsjusza. I to w sumie wszystko. I to w sumie wszystko. Model Ikon EU jest krótszy, bo on widzi do 18. No i poniedziałek, tak jak w prognozach, 30 do 32 stopni Celsjusza w Polsce zachodniej, centralnej, południowej. We wtorek właśnie te apogeum ciepła. I tutaj tak, model Ikon EU widzi na północnym wschodzie do 36 bądź 37 stopni Celsjusza. Powiem tak, dosyć odważna prognoza. Wydaje się, że będzie 33 do 34 stopni Celsjusza, ale nie można tego wykluczyć. W środę wypieranie tej gorącej masy powietrza na zachodzie już chłodniej. No i tam właśnie będą tworzyły się te burze, które będą przemieszczały się z południowego zachodu na północny wschód, tu na tej linii. Natomiast na wschodzie nadal wysokie temperatury do 33-34 stopni Celsjusza. 17 w czwartek jedynie północny wschód nadal gorący do 30 stopni Celsjusza i w piątek podobnie na pozostałym obszarze temperatury poniżej 30 stopni Celsjusza. Model GFS, on widzi tutaj najbardziej gorące dni. Poniedziałek już sobie odpuścimy, bo jest podobny. Wtorek 34 do 36 stopni Celsjusza prawie w całej Polsce. W środę podobnie, prócz tych krańców północno-zachodnich, z racji tego, że tam właśnie będą przychodziły te burze i tam będzie trochę chłodniej. Czwartek 34 na północnym wschodzie i wschodzie. Piątek powyżej 30 w prawie całej Polsce północnej. Sobota powyżej 30 prawie w całej Polsce. Niedziela 30 padną w Polsce wschodniej. Poniedziałek jeszcze lokalnie na wschodzie 30 stopni Celsjusza. Wtorek 22 na zachodzie. Środa w prawie całej Polsce. Czwartek 36 na południu i południowym wschodzie. Dopiero od piątku, czyli od 25 widać ochłodzenie i to całkiem duże ochłodzenie. I teraz tak, jeszcze zerknijmy sobie na model Swiss HD 4x4, bynajmniej on widzi do 16 jedynie.
Więc dosyć mało w porównaniu do tych poprzednich modeli, które tu wcześniej Wam pokazywałem. Czyli mamy wtorek. No i ten wtorek te temperatury będą wysokie w całej Polsce, do 34-35 stopni Celsjusza. To będzie dosyć niebezpieczny dzień, bardzo upalny i to będzie prawdopodobnie apogeum upałów w sierpniu. Potem już te kolejne dni, mimo tego, że te 30 będą padały, będą chłodniejsze. Więc wtorek może być bardzo dla niektórych nieprzyjemnym dniem. Środa, podobnie jak we wszystkich innych modelach, północny zachód chłodniejszy, centrum północ, południowy wschód cieplejszy, tam powyżej 30 stopni Celsjusza, 32 do 34 stopni Celsjusza, więc tak to wygląda. Ale to by było, tutaj nie mamy zestawionych tych modeli razem, bazujemy po prostu na kolejnych modelach, które sobie oglądamy. Tu natomiast mamy modele zestawione razem dla Piły, przepraszam, zmienię dla Warszawy. No i co my tutaj możemy zobaczyć? Możemy zobaczyć przede wszystkim dwa dni bardzo gorące i to wszystkie modele tutaj nam to pokazują, powyżej 35 stopni, 15, stopni 15 i 16. Potem delikatne ochłodzenie do 32 stopni i w kolejnych dniach podobnie, ale tak jak mówię, to jest Warszawa do 20. Sytuacja według różnych modeli jest bardzo podobna, czyli wysokie temperatury do 20, przepraszam, potem nastąpi ochłodzenie i potem jest rozbieżność, bo model Swiss MRF chociażby widzi nadal wysoką temperaturę dla Warszawy jeszcze 21, 22, natomiast reszta modeli już poniżej 30 stopni Celsjusza. Generalnie do 20 praktycznie pewne są bardzo wysokie temperatury prawie w całym kraju, prócz północnego zachodu Polski i warto wziąć to pod uwagę, że to może być ostatnio taka długa fala upałów w tym roku, bo już mamy połowę sierpnia, dni robią nam się coraz krótsze, więc i ta pogoda również będzie nam się psuć. Tutaj jeszcze jest całkiem przyjemnie, więc może warto to w jakiś sposób wykorzystać. I jak to zwykle bywa z upałami, część osób mówi, że 30 stopni Celsjusza to nie jest upał, co to jest, to jest nic, to jest, dajcie spokój, straszycie. Nie, nie straszymy, 30 stopni Celsjusza, powyżej temperatury powyżej 30 stopni Celsjusza to już jest upał, 30 stopni to jest tak zwany próg upału, a 34-35 stopni są to już temperatury dla niektórych bardzo niebezpieczne. No i warto zadbać o siebie podczas takich wysokich temperatur. Przede wszystkim pić dużo wody, najlepiej wodę Pić dużo, przede wszystkim wodę i niesłodzoną herbatę, jeść owoce i pić naturalne soki, jeść więcej małych i lekkostrawnych posiłków, zwolnić tempo życia, więcej wypoczywać, korzystać z transportu publicznego, jest bardziej ekologiczny. No, powiem Wam tak, ja bym tutaj jeszcze dodał przede wszystkim klimatyzację. Jeżeli jedziemy samochodem, a używamy dosyć srogo klimatyzacji, to potem może nas przede wszystkim możemy mieć problemy z organizmem, jeżeli nagle wyjdziemy na bardzo wysoki upał albo rozgrzani wsiądziemy do auta, w którym tutaj no, ta klimatyzacja bardzo mocno nam działa. No i przede wszystkim moim zdaniem chyba najważniejsza rzecz, nie zapominajmy o innych, nie zapominajmy o zwierzętach, nie zapominajmy o Boże, długopis mi wypadł, o dzieciach, i to dosłownie o dzieciach. Nie zapominajmy, nie zostawiajmy dzieci bądź zwierząt w autach zamkniętych, bo to jest piekarnik dla takich organizmów i po prostu może się to skończyć tragedią. Życzę Wam dobrego dnia i dobrego wypoczynku, jeżeli ktoś wypoczywa, bądź dobrej pracy. Pozdrawiam, cześć.